A po co mi ta matma?
Zadanie piąte kodowane. Ciąg AN jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej równej 1 wzorem takim. Ok, AN równa się i coś takiego mamy, gdzie p jest liczbą rzeczywistą dodatnią. Dobra, to zapiszmy sobie od razu, że p jest liczbą po prostu dodatnią. Dobra, to są nasze założenia. Oblicz wartość p, dla której granica tego ciągu jest równa 4 trzecie. No oczywiście, jeżeli widzieliście mój materiał z liczenia granic, to jeżeli mamy granicę z takiego wyrażenia wymiernego, gdzie i licznik, i mianownik jest tego samego stopnia, a tak się składa, że jest, bo tu jest trójeczka i tu jest trójeczka, czyli stopień licznika i mianownika to jest potęga trzecia. Po przeliczeniu granicy z tego, ta granica z tego naszego ciągu oczywiście AN, ja nie będę już go przepisywać, dąży oczywiście do proporcji współczynników przy tych najwyższych potęgach, czyli my wiemy, że ta granica dąży do, no tu mamy 7p minus 1 przy tym naszym n do trzeciej, czyli 7p minus 1, a na dole jest p dodać 1. Ok. I wiemy, że ta granica to ma być równa 4 trzecie. Ok, no dobra. To można na skosy to zrobić po prostu. Oczywiście tutaj no założenie p powinno być różne od minus 1, no ale ma być dodatnie, więc nie ma problemu, natomiast można to zapisać. No to na skosy, czyli tak, 4 razy p dodać 1 musi być równe 3 razy 7p minus 1. No to mamy 4p dodać 4 równa się 21p minus 3. No to tutaj 21p minus 4p to będzie 17p i 17p to będzie musiało być równe 7. No to dzielimy sobie to na 17, czyli p jest równe 7 siedemnastych. A jeżeli tak, to mamy co zakodować? Od lewej do prawej pierwszą, drugą oraz trzecią cyfrę po przecinku. Dobra, no to dzielimy to oczywiście, czyli 7 podzielić przez 17, to mamy 0, 4, 1, 1, no 7 nieważne, czyli pierwsze 3, czyli to będzie 4, 1, 1. Typowe zadanie, pewniaczek z ciągu i z granicy ciągu. Także trudność, jeśli wiecie, o co chodzi. No dobra, niech będzie 2 na 10, bo tu jeszcze jakieś równanie trzeba było liniowe rozwiązać, to niech wam będzie 2 na 10. Lecimy dalej.
A po co mi ta matma?